<clears throat> Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. Dzisiaj będzie o pewnym a... o robalu? Rodzina owadów należąca do rzędu błonkówek, podrzędu trzonkówek, bardzo liczna na ziemi. Czyli M jak, mi, jak, jak mrówa. Mrówka zagrała w kilku bardzo ważnych filmach ważne role. Ogólnie owad raczej średnio lubiany, traktowany głównie <coughs> gazetą. Mm, ale muszę wam powiedzieć, że musicie uważać, bo jak ta nowa mrówa wam przypier... znaczy, jak wam przywali, to ups.
Bring it, little guy.
Ant-Man, czyli człowiek mrówa. Rozpoczął swoją karierę w komiksie w latach sześćdziesiątych, trafił nawet do Avengersów. Ale, moi drodzy, dopiero teraz będzie miał swoją kinową solówkę. Niesamowita zbroja i tajemniczy, niezwykły eliksir, które a, z człowieka mogą zrobić takiego malutkiego, malutkiego, no jak ta mrówka i silnego jak ten Hulk. Tylko e, mm, jak taką mrówę człowieka wykorzystać? Na dobre czy na złe? Pomysł na superbohatera prosto z mikrokosmosu owadów jest e, świetny. Wreszcie zamiast przerośniętych koszmarów, transformerów i latających stalowych gaci Ironmana mamy odrobinę realu i przyrody. Choć e, filmy o zmniejszonych do wielkości plemnika ludziach nie były do tej pory rewelacją. No i ten zaskakujący bardzo wybór Herosa Mrówkosa, czyli Paul Rudd z rodziny Rudd Nickich, czyli nasza mrówa, jakiś polski człowiek ma. Hm. No i do tego jeszcze Michael dawno niewidziany Douglas i bardzo zły, łysy charakter Yellow Jacket. Dawno temu, chyba w dziewięćdziesiątym ósmym roku, pewien naukowiec Hank Pym odkrywa, jak zmniejszyć co popadnie i ludzi też. Ale ktoś chciał zrobić na tym światowy i krwawy biznes. Pym odchodzi razem ze swoim wynalazkiem, ale jego uczeń teraz po latach odkrywa sekret zmniejszania. I nie zawaha się go użyć i sprzedać. Rozpoczyna się walka z czasem, a jedyną i tajną i niezwykłą bronią naszego naukowca jest pewien a, mm, złodziej mm, Scott?
Scott, I need you to be the Ant-Man.
Hmm.
One question. Is it too late to change the name?
W ogóle nie czekałem na tę mrówę. Byłem zdecydowanie na nie, bo już sam pomysł wydawał się taki mm, malutki, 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 taki kretyński, ale <laughs> haha, małe jest piękne. I panowie naprawdę zrobili kapitalną a, robotę. Hmm. Ekspozycja, czyli początek, jest faktycznie troszeczkę przydługawa, ale potem jak akcja razem ze Scottem ruszy już do świata e, robali i mrówek, czyli mini, mini size, no to naprawdę robi się fantastycznie. Czułem się jak w sklepie z zabawkami, oczy szeroko otwarte i mówię, wow, ile się dzieje. Ant-Man ma taki e, klasyczny, ciut oldschoolowy klimat i charakter, urok. E, I dużo e, świetnego humoru, zaskoków i tekstów. A walka między pędzącymi pociągami bezcenna. Ale bałem się o głównego aktora, bo Paul Rudd, no, jest aktorem raczej mniej znanym i w dodatku um, raczej też komediowym. I co? I Paul Rudd jest idealny. Moi drodzy, od czasów Ironmana to najlepszy, jak dla mnie, heros od Marvela. Naprawdę. Ta ironia, ta poważna, pokorowa twarz złośliwości i ten urok osobisty. Ma wszystko.
Scott. You charge big, you dive small, then you emerge big.
Byłem na nie, ale jestem bardzo na tak. Do tego te jaja z Avengersów, Hydry, plus Michael dawno niewidziany Douglas i wzruszający Antoni. No właśnie. Na dziesięć w skali Kinomaniaka daję temu filmowi siedem i pół. Świetna zabawa. Moi drodzy, oczywiście to dalej jest bajka i komiks, a nie Hamlet. Ale jest to film świetnie zrobiony, z wyczuciem, bardzo zgrabny scenariusz. No i wszystko się tutaj trzyma, a że tak powiem, mrówczego odwłoka. Czyli człowiek mrówa daje radę.
We don't have time for coddling.
You have to know how to punch.
You wanna show me how to punch? Show me.
That's how you punch.
I to tyle. Cicho. I to tyle w dzisiejszym Kinomaniaku, moi drodzy, a w kolejnym Magic Mike X X L.
Ciekawy jestem, czego dotyczy ten e, super <clears throat> wielki rozmiar. Na pewno inteligencji. No ale nieważne. Pij mleko, będziesz wielki.